Witam ponownie wszystkich widzów naszej projektorowej serii. Dziś będzie troszeczkę inny odcinek, bardziej techniczny. Nie wiem, może zapoczątkujemy nową serię, powiedzmy pod tytułem Zrób to sam, pana Adama Słodowego, nieodżałowanego mojego idola z lat 80. A mianowicie będziemy troszeczkę grzebać w projektorach, polepszać je, nie wiem, poprawiać ich wydajność, cokolwiek. A dlaczego dzisiaj odcinek techniczny? Ponieważ na rynku projektorowym jest na razie posłucha, przynajmniej ceny tak wywindowali przed tymi wyprzedażami. Właśnie jeszcze ta wyprzedaż 11.11, ponoć największa wyprzedaż na AliExpress, dzień singla, na którą zbieram oczywiście budżet. No i wszystkich zachęcam od razu, jeżeli mieliby ochotę się dołożyć do tego budżetu najprostszą formą, czyli poprzez blika na telefon, to będę bardzo rad, bo zamierzam kupić parę projektorów w jakichś okazyjnych cenach, ale wróćmy teraz do tematu. No i ten odcinek techniczny już chyba zapoczątkowałem przy 320, kiedy rozbierałem i próbowałem nieudolnie wyczyścić ten nasz ekran LCD. Jak widzicie, nie za bardzo to, że tak powiem, mi wyszło. Dzisiaj postaram się poprawić i od razu Wam powiem, że będziemy próbować jeszcze wyciszyć ten projektor, tak jak wspomniałem. Doszły do mnie dwie nowe turbiny lepszych firm na podwójnym łożyskowaniu, może to pomoże. No i spróbujemy go maksymalnie uszczelnić. Tutaj też zakupiłem specjalne, jak widzicie, materiały na Allegro. Także spróbujemy go troszeczkę stuningować. Powiedzmy, będzie to pierwsza część, później się zajmiemy jeszcze temperaturą w środku, bo jak wiadomo, ten projektor lubi się ostro grzać. Według mnie, od razu to jest moja subiektywna ocena, jest to najlepszy projektor w tej chwili Full HD, biorąc pod uwagę przede wszystkim cenę. Za 250 zł według mnie nic lepszego nie dostaniemy niż tą H320. To jest oczywiście moja osobista ocena. No i będę próbował ją maksymalnie, że tak powiem, stuningować i zobaczymy, co z tego wyniknie. I na ten tuning oczywiście Was zapraszam. Zanim go rozbierzemy, to sprawdźmy sobie podstawowe parametry, czyli jaki generuje hałas przy oryginalnym, że tak powiem, chłodzeniu. Ja tutaj jeszcze kupiłem w ramach ciekawostki taki anemometr, to się chyba nazywa, czyli mierzy przepływ powietrza. Ustawiłem w metrach na sekundę. To oczywiście jako ciekawostka, nie wiem, czy to ma jakiś podkład merytoryczny, no ale jak mówię, ja jestem ciekawy. To jest wszystko oczywiście dla mnie nowość, także Was ściągnąłem swoje szaleństwo, będziecie świadkami tego. Dobra, ja taką tabelkę zrobiłem, tu już się rozpędziłem troszeczkę, nie pokazując tego, że ma 51,6 dB hałasu, ale sprawdźmy jeszcze raz, ja się nie będę odzywał. No okej. Ja tutaj ustawiłem w tym ustrojstwie max, czyli jak przyłożę, to mi zostawi maksymalną wartość. Cyk. Mamy 1,9 metra na sekundę, sobie wpiszemy. 1,9. No i pobór mamy tutaj, ja patrzę z tyłu, 61 watów i 18 reszty M i S. Dobra, to mamy powiedzmy wyjściowe parametry. Zobaczymy, co nasza ta, że tak powiem, próba uciszenia tego projektora przyniesie. Ja go od razu rozbiorę, nie będę Wam pokazywał co i jak, bo macie w poprzednim filmie, tam od razu Wam wrzucę link, żeby to przyspieszyć. Także ja go rozbieram na części pierwsze i zaczniemy sobie testować właśnie te Turbiny. Jak widzicie, one są takie same, tutaj się tylko zmienia napis GN i producent, bo tu jest China, tu jest Tajwan, ja tu napisałem GN. Po prostu ciężko było dostać w takich właśnie wymiarach, one i tak są przewymiarowane, przynajmniej chodzi o moc, bo ten oryginał 0,30 A, czyli 10 razy chyba mniej niż ten, ale nie wiem, no ciężko było dostać, mam takie, będziemy próbować na tym, co jest. Ale one są po prostu, powiedzmy, nie takiej firmy krzak, na podwójnym ułożyskowaniu, także powinno być lepiej. Dobra, jedziemy. Ok, jak widzicie, projektor już mamy rozłożony na części. Rozkładać delikatnie, nie pogubić. I tak, tutaj mamy oryginalną turbinę, jak widzicie, z naszego projektora, o takich oznaczeniach. Tutaj jak widzicie, pobierana moc to jest max 30, 0,30 A. No tutaj jest chyba ponad 3 A z tego, co widzę. No i widzę, że to jest całkiem inna budowa tego wylotu. Tu jest bardziej otwarta konstrukcja. Tutaj bardziej ukierunkowana. No niestety takich ciężko, bo w ogóle nie można było dostać. To jest jakiś specjalnie dedykowany, widocznie tutaj nawet jest HY oznaczenie do tego projektora. Także tu mówię, to będzie niezły eksperyment. Ja tam mam po prostu nadzieję, że to akurat dużego wpływu nie będzie miało. Najważniejsze, że on pasuje idealnie. Rozmiarami są takie same, rozstaw tych otworów mocujących też, no tylko że tutaj jest. Jeszcze może spróbuję, nie wiem, rozłączyć tą budowę i przełożyć sam silnik z tym wirnikiem. Jeszcze się zastanowię nad tym. Ogólnie ważne, że pasuje. Zobaczymy teraz, podłączymy je wszystkie trzy na sucho, że tak powiem, i zobaczymy, jakie generują hałasy właśnie na zewnątrz. I sprawdzimy, czy dalsza część tego projektu, eksperymentu będzie miała jakąkolwiek możliwość zakończenia się sukcesem. Dobra, tutaj sobie zrobię porządek i zaraz podłączymy je na sucho. Ok, ja już tu wybebeszyłem. Tutaj mam podłączone na krótko naszą oryginalną turbinę z 320. Tutaj największy problem był w tym, że to jest głośne, tylko po prostu specyficzny taki dźwięk wydaje. Ciężko to określić, nie wiem, czy to się nagra, ale takie bardziej wycie i to na pewno większość tutaj użytkowników irytowała, ale to też ponoć była kwestia losowa. No i dobra, i teraz ja ustawiłem oczywiście takie same odległości na zewnątrz. Teraz nic się nie odzywam, zobaczymy, ile nam wyjdzie tutaj hałasu. Przypuśćmy, że 54, bo to się widać waha, ale około 54 dB. No i sprawdzimy sobie przepływ, żeby nam się podświetliło. No, nawet sporo, 2 metry na sekundę. Także to oczywiście jako ciekawostka. No i dobra, i teraz zrobimy to samo z tym Sunonem i z tym Sunonem. Zobaczymy, jakie są różnice właśnie na zewnątrz. Bo jak wiadomo, samo w projektorze może być troszeczkę inaczej, więcej elementów, które opływa powietrze, więcej świstu, ale tutaj taka surowizna też nam coś powie o tym, czy one są w ogóle cichsze. Ok, podłączyłem, jak widzicie, pierwszego Sunona, to jest to wersja F, czyli zielona. I od razu można zauważyć, że jest dużo głośniejszy od oryginału.
Średnio przyjmijmy, że ma 58,5 dB. Dosyć sporo. <clears throat> Pewnie dlatego, że ma węższy ten otwór wylotowy, jest bardziej powietrze skumulowane, bo czuć, że mocniej, że tak powiem, dmucha. No to raczej z praw fizyki musi tak być. Ile mamy? 3,6 metra na sekundę. No, inaczej być nie mogło. Jeszcze jedna rzecz, tak jak wspominałem, ten jest na 0,30 ampera. To by trzeba było podzielić i będzie w watach. Te są mocniejsze. Ja nie wiem, jaką ma wydajność prądową te złącze tutaj oryginalne na płytce. Bo może być tak, że ten po prostu się dużo mocniej kręcił. Ale nie wiem, bo ja mam tutaj zasilacz 12-woltowy 2 ampery. No jak on wytrzymał, to niby jest 0,2, 0,30 ampera. Także zobaczymy, jak będzie na tym zasilanie, bo może te zasilanie, wydajność tego prądowa zdusi te dwa sunony i będzie po prostu mniejszy hałas generował, po prostu będzie mniejsza prędkość obrotowa. Tak to mniej więcej rozumiem. Ja mówię, jestem laik z tego, także tutaj improwizuję, ktoś się bardziej zna, niech mnie poprawi. Dlatego ja to próbuję tak na zdrowy chłopski rozum zrobić. No dobra, teraz sprawdźmy jeszcze tamtego czerwonego Sunona, niby taki sam, a może być inaczej, także zaraz wracam. Ok, teraz podłączyłem nasz czerwony Sunon o oznaczeniu GN. No to się wydaje, że troszeczkę cichszy. No, mniej więcej wygląda, że o 1 decybela jest cichszy. Nie wiem, z czego to wynika, niby to samo. Jeszcze sprawdźmy przepływ. Tutaj jest 0. A jak przepływ widzicie, jest troszeczkę większy. 3,7 metra na sekundę. Sobie wpiszemy do naszej odręcznej tabelki. Jako oczywiście ciekawostka. No okej. I teraz już mamy tutaj pomierzone. Czas to będzie podłączać w środku. Zobaczymy, czy coś zmieni. Ja jeszcze nie wiem, czy się tej obudowy po prostu nie postaram zamienić. No ale na razie zróbmy to na oryginale, tak jak tutaj jest w takich właśnie kształtach. Dobra, zaraz wracam. Ok, moi drodzy, zanim przejdziemy dalej, to jeszcze wpadłem na taki szatański pomysł. Ciekawe, co by się stało, jakbyśmy wymienili tą diodę na jakąś właśnie mocniejszą. No i w tym celu to już sobie szykuję grunt. Gdyby nasza cała ta operacja nie przyniosła porządnego rezultatu, tak się zanosi, przynajmniej z tych pobieżnych naszych pomiarów. To będzie jeszcze ciekawy temat na kolejny film tuningowy. Także sobie pomierzyłem tą diodę, jakby ją wymienić jakąś <laughs> mocniejszą. Oznaczenie JUN 3234 to jest rozmiar tego właśnie kwadracika białego. Ja jestem z tego noga, to zawsze jak ktoś mnie w nich poprawi w tym, bo sobie pomierzyłem właśnie miarką i wyszło, że to jest oznaczenie. No i ten żółty kwadracik, czyli to chyba dioda KOP, tak to się chyba nazywa, ma rozmiar 12 na 8 w środku. No i tutaj, bo to chodzi, żeby się zmieściło w tym odbłyśniku, nie? W tym, a odbłyśnik ma tutaj otwór 13 na 9. Ja tutaj sobie zapisałem. Tutaj jeszcze macie wymiary tego radiatora 75 na 3, 53 na 12. No i tu oznaczenie tej diody. No zobaczymy.
Przeznaczymy już tego pacjenta na takie różne eksperymenty dziwne, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale to oczywiście jako ciekawostka. Na razie się zajmijmy hałasem, ale zanim przejdziemy dalej, bo teraz będziemy to składać, to jeszcze musimy zrobić pewną rzecz, czyli maksymalnie uszczelnić nasz projektor. W tym celu zaraz Wam coś pokażę. Zanim zaczniemy składać, to jeszcze musimy porządnie uszczelnić nasz nowy projektor. No i w tym celu oczywiście zakupiłem różne materiały, za które dałem 8,40, dokładnie jest to metr kwadratowy takiej fizeliny. Jak to zobaczyłem, to już powiem, że to na pewno nie jest to, bo ma zbyt duże prześwity. Gramatura takiej, nie wiem co to jest, wypełnienia 100 gramów na metr kwadratowy. Do tego jeszcze kupiłem fizelinę, to już mi bardziej podchodzi. Ta akurat ma gramaturę 80 gramów na metr kwadratowy, jak widzicie, no jest dosyć prześwitująca, ale ma dosyć gęste te sito tutaj, że tak to określę. Tu jeszcze kupiłem fizelinę o większej gramaturze 100 gramów na metr kwadratowy. Tu już widać, że ona jest dosyć gruba i powinna bardzo dobrze filtrować. Będziemy próbować. No i tutaj jest najcięższa fizelina o 60 gramów na metr kwadratowy. Mi się wydaje, że ona też by lepsza by była niż to, co mamy w oryginale. Widać, jakby były prześwity, ale to jest wszystko tak ładnie. No ciężko to pokazać, bo musiałbym mieć jakieś makro, ale ona powinna być dosyć szczelna. Także teraz się zajmiemy uszczelnieniem naszego projektora, bo oczywiście to musimy zrobić przed składaniem wszystkiego do kupy. Czyli mamy dwa w jednym dzisiaj. No i dobra, zanim zaczniemy, to jeszcze musimy, co musimy uszczelnić właśnie? Tak, tą kratkę wylotową, ona się znajduje u góry naszego projektora. Musimy wywalić tą gąbkę, która to jest chyba tylko tak, aby była, bo jest tak grubo oczkowa, że to określę, że to wszystko przelatuje, jak widzicie. Czyli to wylatuje. Tu też będziemy musieli zrobić osłonę. Tu będziemy musieli tylny wylot, tak, wylot też musimy zasłonić, bo to też zasysa. I tutaj te dwa otwory z tą ładną kratką też musimy właśnie jedną z tych fizelin zaślepić, żeby całkowicie uszczelnić. To prawdopodobnie troszeczkę utrudni przepływ powietrza w naszym projektorze, ale z temperaturą też będziemy walczyć, ale może nie w tym odcinku, nie wszystko naraz. Na razie to uszczelimy na maksa, złóżmy i zobaczymy, jak to będzie działało. Dobrze, jak się biorę za ten do roboty i zaraz Wam pokażę, jak to będzie wyglądać. Jeszcze tylko Wam powiem, będziecie już tutaj ten dół sobie uszczelniać, to od razu usuńcie te ozdobne krateczki, które nie mają na celu niczego w sumie, oprócz ozdoby, żeby oczywiście ograniczyć maksymalnie do minimum opory powietrza. No fajnie by było w ogóle usunąć to użebrowanie, to by w ogóle był niezły tutaj prześwit, ale dla estetów, że tak powiem, to może mieć znaczenie. Ale dobra, usuwamy to, naklejamy tutaj tą fizelinkę, tak jak tutaj, o, bardzo fajnie się prezentuje. Wygląda, że nie ma prześwitu, ale jak damy po światło, to jest, tylko ciężko to złapać. No i oczywiście zwykły klej, bez żadnej defekacji po krzakach, nie ma się tutaj co bawić. I jedziemy dalej. Zanim przejdziemy dalej, to jeszcze mamy dobrą okazję, żeby poprawić <laughs> sobie czyszczenie naszego ekranu LCD. Ostatnio mi to za dobrze nie wyszło. Używałem takiej ściereczki do okularów, trochę porysowałem, tak wpadłem na taki pomysł, żeby może używać takiej szczotki do ubrań. Jak widzicie, ona dosyć dobrze się sprawdza. Najlepiej ją trochę razy przejechać, żeby nie była taka świeża, to nie będzie aż tak się kleić. No ale wtedy lepiej nam zbiera oczywiście. Jak widzicie, bez żadnych rys. Ja tu widzę na moim tym już są takie ryski właśnie od tych szmatek. Albo coś takiego znalazłem, to ten dust collector tak zwany. Jak ktoś tam robi, to wiadomo, wie o co chodzi.
Jak widzicie, to jest świeże i tak sobie ściągać dust kolektorem. To kleju nie zostawia, to jest dosyć bezpieczne. No i tak samo z tej strony. Oczywiście ci, co odważniejsi, mogą sobie wyciągnąć cały ten ekran z tej plastikowej ramki, będą mieli płaską powierzchnię, użyć tej szczotki. Ale ja już nie będę używał żadnych ścierek, tylko właśnie tym naklejkami, tam dust kolektorami z zestawów. Pewnie każdy ma tego od cholery. Łatwiej to wyczyścić bez, że tak powiem, możliwości porobienia rys na naszych ekranach. Róbcie to dokładnie, tylko tak pokazuję, ja sobie systematycznie przejadę cały ten, odłożymy. I tak samo z tymi soczewkami Fresnela, to tak się chyba wymawia, przejechać. One są dosyć płaskie, to po prostu robimy tak. No tu jest dosyć prosta sytuacja. I mamy dobrze wyczyszczone. Tak samo z tamtą. I mam nadzieję, że to będzie lepiej <laughs> niż w poprzednim odcinku. Dobra, składamy powoli to. Ja tu mam uszczelnione to i tą górną pokrywę. Ta zaślepka przednia i ta szara to jeszcze na razie nie musi być w tym momencie uszczelniona. Dobra, jedziemy dalej. Dzisiaj trochę chaotycznie, ale tyle tematów do ogarnięcia, także wybaczcie trochę. Ok, jeszcze nie zapomnijcie wymienić, że tak powiem, uszczelnień w tych miejscach tu i tu, z dwóch stron. Bo jak widzicie, ta gąbka jest tak przezroczysta, przezroczysta, prześwitująca, że nic tutaj nie wyłapuje. I ewentualnie ten otwór rewizyjny, gdzie można sobie czyścić. Myślę, że jak to już tak uszczelnimy właśnie tą fizeliną, to już nam to nie będzie za bardzo potrzebne. Także raz, dwa, trzy, cztery te otworki i możemy już składać mniej więcej do kupy. Składamy to już do kupy powoli. Ja wybrałem ten czerwony, że tak powiem, sanon z czerwoną naklejką, bo się okazał troszeczkę cichszy. Tutaj bardzo dobrze pasuje. Jak wiadomo, ten otwór tutaj jest troszeczkę mniejszy, ale mam nadzieję, że to nie będzie miało zbyt dużego wpływu na rozproszenie powietrza. Ta strumienica powinna sobie z tym poradzić. Także zobaczymy, jak to będzie po podłączeniu. No i oczywiście to będziemy musieli jakoś przerobić tą wtyczkę mniejszą na to. Pewnie jakąś tutaj lutowanie też będzie konieczne. Dobra, także ja to montuję i składamy do kupy ten nasz projektorek. Ok, już wszystko mamy do kupy poskładane. Teraz pozostało nam zamienić wtyczkę. Jak widzicie, tutaj też jest różnica przekrojów przewodów. Ja po prostu obetnę w połowie tutaj z naszego nowego wentylatora tu, połączę, zaizoluję i tutaj po prostu nie będzie żadnej, że tak to określę, magii. Może zawinę tutaj, żeby jak najwięcej mieć przewodów. Także ja to zaraz zrobię i wracam. Zanim sobie tutaj połączyłem, ja jeszcze zauważyłem, że przykręcając tą górną osłonę tego naszego ekranu, tutaj też mamy ziejącą dziurę. I sobie tak pomyślałem, że tutaj też zrobię taką kurtynę, jak widzicie. Nawet nie musi być fest przyklejona, tak żeby siłą docisku po prostu dwie krawędzie były tutaj uszczelnione. Także tutaj też polecam, bo tu chyba jest dosyć spora szansa, że najwięcej chyba wpada przez to. Nie wiem, czy to będzie widać, ale dobra, mniejsza z tym. Ja taki po prostu pasek tu jeszcze nakleję jako dodatkowe uszczelnienie. Także taki tip. Ok, połączenie mamy zrobione, zaizolowane. Jakoś to trzeba będzie upchać. No i tutaj jeszcze pomyślałem właśnie, żeby się zająć tym obszarem, czyli tu Zamówiłem jakieś mikro radiatory. To na pewno w następnym filmie będziemy walczyć właśnie z temperaturą, bo jak wiadomo, tutaj się potrafi ostro grzać, nawet do 80 stopni. No i ta komora świetlna tutaj też będzie wymagała jakiegoś przewietrzenia wymuszonego. Myślę, że zrobię jakiś, nie wiem, patent przez tą płytkę rewizyjną, po prostu zrobię jakiś wentylator, jakąś dyszę wyprofilowaną, żeby nam dmuchiwała z jednej strony powietrze, a z drugiej wydmuchiwała. No nie wiem, takie plany, ale dobra, na razie się zajmijmy tym. Składamy to do kupy, upychamy. Oczywiście tutaj robimy maskowanie, z fizeliny i podłączamy i zobaczymy, co nasza ta eksperymentalna rzecz pomogła, <laughs> a może nic nie zmieniła. Dobra. Montujemy dalej obudowę i jedziemy dalej. No dobra, czyli została już sama galanteria, wszystko mamy skręcone. To tylko trzeba dokładnie wyprofilować ten materiał, żeby nam wszystkie tutaj te szczeliny między użebrowaniem wypełniło, jak widzicie. Bo tutaj też najwięcej jest oczywiście zasysane. No i tutaj już się z tyłu nie bawiłem z tą zaślepką, po prostu na zewnątrz ją obkleiłem. Nie wygląda to może idealnie, ale myślę, że spełni swoje zadanie. Po prostu teraz zostało tylko to zamontować. To oczywiście na koniec, bo to jest na zatrzaski. Tylko może ciężko wejść, bo nam trochę teraz przeszkadza ta fizelina. Cyk. I tutaj jeszcze zostało nam przód, maskownica na wcisk. I jak widzicie, no to z przodu się nawet całkiem nieźle prezentuje. Tył to powiedzmy <laughs> różnie, ale myślę, że spełni dobra swoje zadanie. Mamy maksymalnie, że tak powiem, uszczelnione, ale to wiadomo, wiązało się też z mniejszym przepływem powietrza, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało na czujnikach <laughs> powietrza, co nam Ajta pokaże. Dobra, koniec gadania, czas to odpalić, pomierzymy, zobaczymy, co nam ten eksperyment przyniósł za rezultaty. Ok, nasz projektor ożył, przeżył naszą modyfikację. Ja na teraz na chwilę zamilknę, zobaczymy, ile byśmy wycisnęli tych decybeli. Powiedzmy 55,5, odległość ta sama co ostatnio. Także jak widzicie, tutaj było tak 56,1 na oryginalne, tutaj myśmy wycisnęli 55,5. Także jakie mamy z tego wnioski? Że gra raczej nie warta świeczki, tym bardziej, że turbina kosztowała jakieś 40 zł i to na promocji. Troszeczkę trzeba tutaj się pobawić, za dużo żeśmy nie osiągnęli, no pół decybela. Szału nie ma, można powiedzieć, że to też jest w granicach błędu pomiarowego. Jedynie to nasze uszczelnienie może pomogło, chociaż tutaj dosyć zmniejszyło, że tak powiem, przepływ powietrza, przynajmniej z tyłu. Jak widzicie, mamy 0,0 z tej odległości. Też 0,0 i dopiero jak przyłożę, jest 2, 3 staki. Także to na pewno też wpłynie, że tak powiem, na temperaturę w środku. Zaraz ja to odpalę, a idę, zobaczymy, jakie tam temperatury, bo na pewno w następnym odcinku będziemy walczyć właśnie z temperaturą. Teraz jak już wiemy, Taka turbina, taką znalazłem. Może chyba, że ktoś ma jakąś jeszcze lepszą. Myślałem, że na podwójnym łożysku, bo tutaj było w oryginale łożysko typu slave, czyli ślizgowe. Myślałem, że to będzie cichsze, ale jak widać szału nie ma. Gra nie warta świeczki. Także nie proponuję, ja już swoją ciekawość, że tak powiem, zaspokoiłem z grubsza, tak jak wiecie, ja lubię takie różne wynalazki. Także teraz odpalę jeszcze AIDA i zobaczymy, jakie tam temperatury w środku będą osiągane. Okej, zobaczcie, mi już się chyba tutaj <laughs> warstwa polaryzacyjna momentalnie przegrzała. Zobaczcie, jakie osiąga procesor i jakie GPU. Temperatury masakra, także już projektor chyba nie przeżył do końca mojej modernizacji. Ja tu jeszcze włożyłem sondę 81 stopni, która troszeczkę spadło, było 90, ale otworzyłem tą klapę, to wiadomo, lepszy się przewiew zrobił. Także nie <laughs> popełniajcie tego błędu, nie grzebcie. Ja tutaj spróbuję wyjść z tego. O, widzicie, jaka plama jest. Przyjarało chyba tą warstwę polaryzacyjną. <laughs> No to się nacieszyłem swoją H320. Ale to jesteśmy teraz bogaci o wiedzę. Nie róbcie tego, nie powtórzcie moich błędów. Dobra, ja to jeszcze zobaczę, spróbuję to rozebrać i zobaczę, co tam się stało w środku. Moi widzowie, fałszywy alarm. Postanowiłem jeszcze poczekać, aż ostygnie ten projektor. Włączyłem go ponownie, ale zdjąłem tą kratkę, którą widzicie, zaślepiłem, znaczy uszczeliłem jeszcze. Bo właśnie nie dawało mi spokoju, że jak żeśmy mierzyli po tej mojej modernizacji, tak znikomy przepływ powietrza był, więc postanowiłem ją ściągnąć, włączyć jeszcze raz i się okazało, że jednak warstwa polaryzacyjna żyje. Mi się wydaje, że po prostu ta kratka była zbyt mocno uszczelniona i żeśmy zbyt mocno zaburzyli przepływ powietrza w środku. No doszło do 90 paru stopni, mi się wydaje, że o, teraz jest całkiem przyzwoicie, 65, 64. Także nie ma co przesadzać z tą, powiedzmy, uszczelnianiem tego. To tam widzę, jest wszystko zaprojektowane na styk, aby jak najdłużej wytrzymać. Ale też kolejna wiedza na przyszłość, że trzeba tutaj jeszcze po prostu wnętrze właśnie jakoś dodatkowo schłodzić. Cieszę się, że ten artefakt to był chyba bardziej ze względu na przegrzanie się procesora niż na wypaloną, że tak powiem, polaryzację. Nie będę musiał tego rozbierać. Kolejna wiedza <laughs> do głowy wpłynęła. Także myślę, że będziemy jeszcze wracać do naszej 320 z kolejnymi modernizacjami, właśnie bogaci o tą wiedzę. Na razie dziękuję za film. Dzisiaj był taki dosyć techniczny, dużo paplaniny. Mam nadzieję, że komuś pomogłem, żeby właśnie nie popełniał moich błędów. A na dzisiaj to już dziękuję i zapraszam na kolejne moje filmy.